Siemaneczko, witam w kolejnym dniu z życia gracza. Dzisiaj będzie troszeczkę krótszy. Dzisiaj będzie troszeczkę krótszy filmik, bo miałem nie nagrywać, ale tak w ostatnim momencie naszło mnie coś, żeby nagrać, bo może dzisiaj dostaniemy się do... W sumie przejdziemy polskie kwalifikacje do V4, bo jesteśmy w wielkim finale. Tak pokrótce powiem, są to kwalifikacje do turnieju w Budapeszcie na lanie. Przechodzi jedna polska drużyna i później jest tam następny etap, w której mierzy się kilka różnych drużyn z różnych państw i kilka awansuje na główny turniej. Nie pamiętam dokładnie, jak to jest, więc tak mówię. W skrócie wczoraj pokonaliśmy trzy zespoły. Jeden to był Mix Bożydara, For Fun się nazywał. Druga drużyna to był Mix Grubego i Morela, czyli Freestyle. I w finale drabinki wygranych pokonaliśmy Ago 2-1. No i teraz przed nami będzie wielki finał, gdzie zmierzymy się właśnie z przeciwnikiem, który aktualnie gra finał drabinki przegranych. Czekajcie, tutaj se grają, jak widać, X-Komago i Izako Bors. No i gdzieś za około 3 godzinki pewnie zagramy. Tak sobie oglądam z nudów, bo w sumie wstałem z 2 godzinki temu. I co mogę powiedzieć jeszcze? No wczoraj oglądałem High League, pewnie jak większość z was. Fajnie, że wygraliśmy wczoraj wszystkie spotkania, bo mieliśmy gorszy okres. No i lecimy dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie dobrze. Pewnie jak nie będzie, to tego nie wrzucę. <laughs> A, no i z takim zarostem widzicie mnie pierwszy raz w życiu, bo zapuszczam. Zgolę dopiero jak wygram Majora.
2,000 years later.
Jestem ciekawy, jaki wynik tu będzie. Chociaż wydaje mi się, że Ago powinno wygrać. PCW na rozgrzewkę, żeby mózg, można powiedzieć, zapłon w mózgu odpalić. Nie wiem, czy to jest dobre określenie. Wiecie, jak się rozgrzewa stare samochody, to starego typa, takiego jak ja, też trzeba rozgrzać. <laughs> Więc ja gadam. No i tyle, widzimy się później. Pozdro. A jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała, na tym oczywiście. O, właśnie to jest podobny do tego film będzie teraz. Z wczorajszego meczu. W sumie miałem drugą akcję, którą wam pokażę poza kulisami, bo tego nie wrzucałem nigdzie. A mianowicie to jest oczywiście akcja na Snatchim, którą pewnie większość z was już widziała, bo jest bardzo pojebana. Niestety nie mam TS-a, nic takiego. Hedzik, nie? Tam pisało się na czacie, śmieszne rzeczy były. Jeszcze miałem taką ciekawą rzecz z AWP-ą. W locie sobie na przykład zabiłem Furlana. No jak już siadało, to wszystko siadało, nie? Czasem tak bywa w tej grze, że jak już idzie, to się nie da powstrzymać. Dziada. No i oczywiście jak byliśmy na tym kanale, no to proszę was, tutaj będzie subskrybuj raczej, nie? To tam kliknijcie. Jeszcze a propos tych shotów właśnie, to jak gram w mecze na Faceit albo na SA, to mi ten GeForce Experience nie działa, więc dlatego nie mam z takich meczów shotów z TeamSpeakiem czy z mojego POWA. Niestety. Spróbuję to ogarnąć od następnych dni. Jak słyszałem, że ten jakiś Medal TV jest dobry, dajcie znać, czy to używacie i czy to jest spoko.
Ja zaczynam już trening. Mecz dalej trwa. Ago wygrał po dogrywce pierwszą mapę, więc bardzo wyrównanie. Teraz trwa druga, a my będziemy sobie grać PCW. I zainstalowałem również ten Medal TV, więc nawet jak będzie Faceit czy SEA, to i tak będę miał fajne shoty z TeamSpeakiem, także zajebiście. Goofy i PHR, ja z Jętkerem jadę do hangaru. A Marko se kampić, kurwa.
Gdzie flesza do hangaru?
Tylko smoki heroic. Tak, możesz dać na flesza.
Moja ulubiona.
Lewo rondo będzie.
Chuj wie, czy to ten.
Czekam jeszcze, wiesz? Patrzę sobie plecy.
Ja wyszedłem na VP sobie przechodzę, mógł kratą zejść teraz.
Dobra, dobra. Wchodzę w wenta i idę do ciebie.
Nie wiem, w rogu może tam przykuc kurwa robić ciągle, nie wiem.
No i ty zabijasz, kurwa, gości, nie?
Jest przybo albo, nie wiem, hangar, coś takiego, albo paka strzeliła.
Śpi snajper. Ale mu zajebałem.
Przybył, mnie patrzył.
Elo, ja już po PCW. Ogólnie wygraliśmy, fajnie się grało, więc mam nadzieję, że forma będzie cały czas taka sama. Mecz gramy na Ago. Ago wygrało i będziemy lecieć, nie? Postaram się coś nagrać. Zobaczymy, jak to będzie. Kawka jest. Cukier jest. Lecimy.
Ale jednak Staci taki pojedynek wygrywa, więc 3 na 2, bo Szpero także trafia. Bardzo mocno poobijany Furlan, on zaledwie 13 punktów zdrowia. Leman pełen pasek, no ale tutaj antyterroryści będą za chwilę podchodzić. Jest granat dymny, no nie, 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 jest! Jętker takowy posiada. Jest zestaw do rozbrajania, jest także Szpero!
Wow.
A więc Grzegorz, no nie wiem, czy taki ten snajper emerytowany. Jeszcze Markoś dorzuca granat odłamkowy. No i to jest naprawdę świetny początek od Wisły Kraków.
Jestem po pierwszej mapie i Ancient wygrany. Bardzo ładna gra z naszej strony. I teraz lecimy z mapą Dust 2. Jest 2-0 dla nas już w sumie. To jest BO5, czyli do 3 wygranych map. Więc jeśli wygramy, to wygramy. A jeśli nie, to mamy jeszcze dwie następne szanse. Uff, sorry, ale wiesz, emocje, wiecie. Idę grać dalej. Ja ci skoluję.
Poluj.
Flashu jeden.
Flashuję raz. Leci dwa.
Wyjechał jeden. Zabiłem? Nie.
Nie.
Dwóch zajęli longa.
Dom.
Znaczy flashował. Białą.
Trzech tam było. Trzech było.
Podejdziemy sobie?
Anarchia blisko.
Możemy.
Pikuję spod paczki.
Próba, leży, podchodzę.
Jedźcie B, jedźcie B.
Jeszcze jeden blisko.
Dobra.
Smokował.
Stop,
To jest dwóch,
Zabiłem galę.
stop, hold, hold.
to jest dwóch.
Mogę się fleszać galę zaraz.
Nie.
Macie 4 na 4.
Snajper leży. Oni podniosą tylko ma WP pewnie.
Fleszuję mida na galę.
Snajper teraz może galę podchodzić.
Nie, nie.
A, mida dałem fleszę.
Ja mogę dawać flash, ale chcesz?
Nie chcę.
To nie daję.
Uwaga, skrót długiej.
Ej.
Razem z długą to Leman to kurwa.
Idźcie teraz na galę. I zróbcie explode galą, kurwa, w czterech.
To jest na gali. Bez smoków?
Nie no, jedynkę i dwójkę.
Ze smokami, dwójkę, jedynkę i flasha.
A, musicie dać jak
Dam dwa.
I nawet CT możecie dać, jak macie trzy smoki.
mam. Nie mamy.
Ale nie macie, dobra. To dajcie dwa i po prostu rozjebcie.
Dam dwa. To
No, będzie rzucać.
Markoś
Markoś musi je zagrać coś.
Podchodzę.
wam dofleszuje DSN-y.
Dam jedynkę. Weź bombę.
Zróbmy to szybko, bo mogą skrócić. Mid jest jeden.
No już, podchodzi Markoś.
Będzie co to?
Daj jedynkę.
Dawaj.
Dobra, rzucajmy, ja palę CT jeszcze.
Fleszuję opening.
Daj, ja daję C na to flashera.
Hop.
Markoś będzie flashował zaraz.
Ja mam. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Czekajcie sobie.
Flashuję DC na pierwszy.
Czekajcie.
Czekaj, fleszowałem,
Palili przejście.
Fleszuję teraz, poleciał flash.
spaliłem.
Jeszcze czekaj. Czekaj z drugim.
Dobra, fleszuję drugi raz, poleciał.
Teraz. I jazda z nim.
Jest cross, kładę.
Nie pikuj longa, snajper może być.
Long tupie, long tupie.
Piknijcie snajper leży.
Leży pit.
Winda, winda, winda,
Okej, nieważne.
Winda.
winda.
Ja z tobą.
Chodź, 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 chodź.
Dziękuję za tobą.
Ja mam galę.
Winda musi być.
Winda cały czas.
To on.
Może być jeszcze jeden, czy nie?
Leman na pewno jeszcze na tym longu przez parę chwil będzie kontrolował wyjście z anarchii. No i teraz ten czas Nachiego. Są te granaty, o których wspominaliśmy, ale jest też przestrzeń, którą może wykorzystać idealnie na czas.
Uuu.
Tego właśnie potrzebowali zawodnicy Wisły Kraków. Kolejny flash.
Nic nie widzi.
Nic nie widzi, a jeszcze Jędker trafia prosto w głowę. Fiku próbuje i udało się, ale paczka podłożona. A zatem Wisła Kraków zwycięża i to oni awansują do kolejnej fazy turnieju. Są zadowoleni.
Zginąłem, więc mogę nagrywać. 15, 12, 3, 2 na 2. Ale emocje. Nice! Woo! Wygraliśmy polskie kwalifikacje do V4! No i powiem wam, kurwa. No i powiem wam tak. W końcu uśmiech na twarzy, bo ten CS to jest jednak pojebana sprawa, nie? Gdzie graliśmy przed kwalami 3 dni bardzo słabo, wcześniej graliśmy dobrze. Zrobiliśmy sobie dzień przerwy przed kwalami, taki mental reset. No i nagle rozwaliliśmy je dość w fajnym stylu. Więc chyba najważniejsze jest wszystko tutaj. Całkiem inaczej graliśmy, inne życie było. Taka pompa była w teamie i to było czuć. No i co? Fajnie, że wygraliśmy z Ago. Teraz pewnie jesteście ciekawi, co dalej, a dalej jest jakiś international turniej, takie ostatnie kwalifikacje do LANA, gdzie będzie 8 drużyn, właśnie zwycięzcy różnych krajów i 4 awansują już na główny turniej, który będzie w Budapeszcie, więc mega, mega się jaram. Miejmy nadzieję, że forma się taka utrzyma dalej. A, jeszcze muszę powiedzieć, że to był prezent dla Goofiego, ponieważ dzisiaj ma urodziny, więc obiecaliśmy mu, że wygramy dla niego, więc tak to właśnie było. No jeszcze tak jeśli chodzi o grę, no to mogę powiedzieć kilka słów, że no, fajnie, teamowo bardzo graliśmy. No i tak jak mówiłem, ale to jest głównie mental, bo podstawy do gry mamy fajne, taktyki dzięki trenerowi również mamy zajebiste. Więc wszystko potem siedzi w głowach podczas meczu, nie? No i też wiadomo, czasem trzeba poczuć te, jakby złapać wiatr w żagle i też trzeba mieć trochę szczęścia w tym wszystkim. Dzisiaj to wszystko funkcjonowało, wczoraj zresztą również w tych pierwszych meczach kwalifikacyjnych. No i tyle. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Jednego mogę, co?